Dzisiejsza Kuchnia Plebana o tym, o czym dżentelmeni nie rozmawiają. Przebaczyć czy liczyć? Oto jest pytanie w Kuchni Plebana na dwa sposoby. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj tak wyjątkowo, bo przed nami będą piersi kurczaka, indyka, kaczki czy zresztą sami zobaczmy. Otwieramy szeroko oczy, a może także dzisiaj i kieszenie. Uczymy się dzisiaj liczyć wspólnie z świętym Piotrem. Przebaczyć czy liczyć? Oto jest pytanie, na które zaprasza nas dzisiaj święty Mateusz. Początek wysłuchajcie w kościele, a teraz przed nami przypowieść, w której będzie dużo biblijnej matematyki. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą?
I uniósłszy się gniewem, Pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Tata Michał, pleban Greg, zapraszamy dzisiaj Ciebie na niezwykłe spotkanie. Będzie dużo złota. Kochane dzieci, wspaniali rodzice i cudowni dziadkowie. Jezus z nami, tata Michał, pleban Greg. Zaczynamy w kuchni plebana. Dzisiaj kolejne danie na dwa sposoby. Co dziś, tato, zaproponujemy naszym milusińskim i ich bliskim?
Chodząc po zakupy, upatrzyłem pierś indyka. I z tej piersi będziemy dwa dania robić.
Oprócz kurczaków, kaczek, perliczek, mamy również indyki w kurniku.
Jedno będzie faszerowane warzywkami, grzybkami, serkiem, a drugie upieczemy schabowego. Normalnie schabowego jak ostatni raz, ale z indyka.
Pierś będzie na dwa sposoby. Nadziewana i podsmażana. Ślinka już cieknie. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. A przy okazji zastanów się, jak będziesz patrzeć, czy łatwo jest komuś przebaczyć, jak ci zje twój obiad. Przed nami składniki do wyśmienitych piersi z indyka.
Ja tutaj już odkroiłem sobie kawałeczki.
Czyli mamy, tato, piersi.
Tak,
Co jeszcze jest potrzebne do tego nadziewania piersi?
do tego nadziewania mamy paprykę, pieczareczki i serek.
Paprykę pokroimy w plasterki. Pieczarki obieramy i kroimy również w plastry. Ser dodajemy troszeczkę pietruszki. Cebulka już jest przygotowana, a resztę dajemy w ręce taty Michała, który zabiera nóż i już działa.
Abym nie tracili czasu, bierzemy pieczareczki i tu mamy cebulkę. Kładziemy na patelnię, dołączając troszkę masełka i będziemy podsmażać.
Przygotowujemy naszą sławną patelnię. Bierzemy dzisiaj masełko.
Musimy teraz poczekać chwileczkę, żeby masło się rozpłynęło, a za chwileczkę pojawią się tam nasze pieczarki, które będą nadzieniem dzisiejszej piersi indyka. Do smaku też dodajemy cebuli, a by było też w środku kolorowo, nie zapomnijmy o papryce i pietruszce.
Super. Będziemy obserwować to podsmażanie, aż grzybki będą robić się brązowe. Cebulka tak samo. Lekko, jak mówiąc ładnie po naszemu, to się wszystko zmoży, nie? Będziemy czekać. Ja w międzyczasie przekroję piersi do nadziania.
A do środka oczywiście ser. Przygotowujemy miejsce dla naszych grzybków oraz przygotowujemy paprykę i przyozdabiamy, jak ktoś lubi, pietruszką.
Żeby tego farszu więcej weszło, rozbijemy te piersi trochę. I czekamy, czekamy, aż nasz farsz
W międzyczasie dodajemy wspomniany ser.
się zrumieni. Tak, można położyć tam.
Praca wre. A my dzisiaj zastanawiamy się, jeśli ktoś nam zje nasze ulubione danie, czy łatwo byśmy mu wybaczyli? Myślę, że nie zawsze. Podobnie było z pytaniem świętego Piotra. Pyta się, ile razy mamy przebaczyć? Czy aż 7 razy? 7 była to cyfra doskonała. Jezus niejako uspokaja Piotra i słuchaczy i mówi, nie 7 razy, tylko aż 77 razy, czyli zawsze. To jest trudna szkoła dzisiejszego gotowania. Przebaczyć zawsze? Czy to jest możliwe? Liczymy, ile kosztuje przebaczenie. 100 tysięcy, 10 tysięcy, 1000. Nie, to nie tak. Tam było 10 tysięcy talentów, a jeden talent to 34 kg złota. Pamiętasz, ile był winien ten człowiek swojemu królowi? Bardzo dużo. A ile ktoś jemu był winien? Tylko 100 denarów. Żeby to zrozumieć, pokażę ci to, ile była warta praca w ciągu dnia. Jeden talent to 34 kg złota, a jeden dzień pracy to jeden denar.
Zatem, żeby odpracować jeden talent, trzeba byłoby pracować 6000 dni. A 10 tysięcy do końca życia mogłoby nam nie starczyć czasu. Co zatem lepiej zrobić? Łatwiej jest przebaczyć, bo kto ma dużo talentów, ten jest bogatszy. Jaki ty masz talent? Tato, co tam się dzieje?
Pieczareczki i cebulka podsmażają się. Przypomina mi się sprawa robienia obiadu przez mamę. Ona jak rozkroiła
Pozdrawiamy mamę Benię.
kurczaka, to się pytała dzieci, co lubicie najlepiej? Dzieci mówiły, białe mięso. A przecież ja tak popatrzyłem, mówię, to wszystko jest białe. Nie, nie. Piersi od kurczaka najbardziej lubią nasze kochane dzieci. Nie skrzydełko. Skrzydełko mówią tacie. No, zaraz będziemy dokładać do naszego farszu grzybeczki. Już się robią takie, jak wspominałem. Będą mniejsze i żółte.
Czy zdajemy sobie z tego sprawę, że jeden dzień pracy to był jeden denar? Żeby to sobie jakoś uzmysłowić. Wyobraźcie sobie, że ten jeden talent, czyli 34 kg złota, to była równowartość, i teraz uwaga, 60 tysięcy dni pracy. A ten człowiek nie chciał przebaczyć 100 denarów, czyli tylko 100 dni pracy.
Nakładamy do papryczki i serka.
To jedno przyozdobimy pietruszką, a drugie będzie dla taty, żeby tym razem mógł zasmakować tego białego mięsa.
Bierzemy pieprz, jeszcze pieprzu to dołożymy, żeby, jak to mówiąc, było czuć.
No dobrze, tato, ale jak my to skleimy? Kleju żadnego nie mam. Kawał sznurka by się przydało.
Z tym sznurkiem spokojnie. Nie ma co się poświęcać do sera ze sznurkiem. Zwiniemy, zwiniemy.
Przygotowujemy do podsmażenia nasze piersi z indyka, które są już napełnione farszem.
Zatem patrzmy, co będzie dalej.
Mamy coś tutaj do zapięcia ładnego.
I nie są to klamerki.
Nie są, nie są, nie są.
W kuchni także pomocą są domowe sposoby. Dzisiaj tata Michał sprzedaje nam sposób na złączenie dwóch kawałków wykałaczkami.
Każdy musi pomyśleć, żeby
Patrzmy, jak to wygląda.
to nam się nie rozeszło. Delikatnie położymy to na patelni. To stopniowo będzie się ściągać.
Piersi nadziane nie będą niczym obsypywane. Teraz pójdziemy je wykąpać w oleju i zobaczymy, jak będzie za chwileczkę skwierczało i to wszystko będzie nam później, wierzę, że bardzo smakowało. Do dzieła. Mamo, tato, pamiętaj, syn czy córka już ciebie rysuje, bo przecież konkurs Plebana nadal trwa. Pleban Greg zaprasza, aby namalować, co też mama i tato przygotowali nam na niedzielny obiad. Zatem, dzieci kochane, patrzcie uważnie i malujcie, rysujcie, przesyłajcie to do nas. Pierwsza odsłona za nami. Grzyby zostały już rozdane. Chociaż trochę ich zostało. Myślę, że jeszcze tata Michał nas zaskoczy i przygotuje nam odsłonę teraz zasmażaną. Patrzymy i dobro na naszym stole niedzielnym czynimy. Tato, do dzieła.
No bierzemy ten kawałek, co pozostał i z tego robimy nacięcie tak jak na kotleta.
Czyli nowy sposób również w naszej kuchni. Czy to będzie pierś z kurczaka, czy z kaczki, czy też z indyka. Możemy go przygotować tak jak naszego schabowego. Wiem, że dzieci bardzo zajadają się tym smakołykiem, bowiem, co tu dużo mówić, rodzice wiedzą, co jest dla nich najlepsze. To białe mięsko.
Doprawimy. Zrobimy tak kulinarnie ładnie, żeby wszyscy chcieli tego mojego indyka kupować chociaż.
Zasmakować.
Mięsko jest białe.
Pierwszy etap, używamy sporo soli,
Sól i pieprz.
a następnie używamy pieprzu. Oczywiście przyjdzie czas na podsmażanie.
I liczymy to jako zdrową żywność. Można jeszcze serka tam trochę położyć.
Korzystamy z podwójnego dania. Olej jeszcze jest ciepły na patelni, grzybki nam zostały. No to teraz czas na piersi z indyka w wersji a la schabowy. Tata Michał tak oszczędnie gotuje. To tak jakby był olej z drugiego tłoczenia. Ale zastanawiam się jeszcze jedno. Dlatego ten człowiek tak kiepsko liczył. 10 tysięcy i był pazerny na 100 denarów? Myślę, że dzisiaj jesteśmy chyba bardziej mądrzy, prawda? Dlatego nie zamykaj swojego serca, tylko ucz się przebaczenia. Zawsze. Chociaż to nie takie proste, powiesz. Ja cię rozumiem. Tak to dzisiaj było. Na dwa sposoby pierś z indyka. Najpierw faszerowana, a później wykąpana w oleju. Na schabowego. Teraz czas, by troszeczkę przyozdobić, bo przecież w kuchni plebana jemy też oczyma. Popatrzmy, jak to się przed niedzielnym obiadem strojenie zaczyna. Nadal myślę, dlaczego on nie pomyślał 10 tysięcy? Nie, niewyobrażalne. Pomyśl, 10 tysięcy, a ktoś ci mówi, oddaj mi stówę.
Proszę oddać.
Nie. Tato, zdarzyło ci się kiedyś od kogoś coś pożyczyć albo komuś pożyczyć?
Ja lubiałem pożyczać, bo wiedziałem, że mi nie odda, nie?
To jest tak.
I to jest właśnie podsumowanie dzisiejszego gotowania taty Michała.
To jest... Ale...
Niektórzy pożyczają, bo wiedzą, że nikt nie odda, ale nie noszą urazy w sercu. Może tak warto gotować. Pamiętasz to pierwsze pytanie? Ile kosztuje przebaczenie?
No.
To ustroimy jeszcze, żeby było troszkę zielonego. I pozostaje nam życzyć smacznego.
Smacznego.
Ile zatem kosztuje przebaczenie?
Jeden talerz bym dał.
Można oddać wszystko.
O.
Przebaczyć to znaczy powiedzieć komuś, daję ci szansę, kocham cię. Zatem, skoro chcesz dać nam szansę, to zapraszamy ciebie już za tydzień, bo przed nami kolejne gotowanie na dwa sposoby. Tym razem coś, z czego słynie tata Michał. Aby się dowiedzieć, zapraszamy już za tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Lata wszystko.
Nic ci nie powylata, dawaj.
I co?
Dalej, dalej.
Ja mam trafić tam?
Jedziemy. No, dasz radę?
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, niżej, niżej, niżej.
No. Niżej, no.
Uwaga.
Dzisiejsza kucha...
Dobra, dawaj, kucha.
To była kucha. Liczymy się dzisiaj uczyć ze świętym Piotrem.
Czekaj, stop. Liczymy się dzisiaj uczyć?